Jest godzina 7 rano, środa i wstałem już godzinę temu, jestem spakowany, więc powoli ruszam w drogę.
Cześć, witam Was w Bydgoszczy i nie będę Was tutaj specjalnie zagadywał na początku tego odcinka, ponieważ zapowiada się dość długi, dwudniowy materiał. Jestem tutaj w pracy w Teatrze Kameralnym, który próby akurat ma w Teatrze Polskim w Bydgoszczy, więc pokażę Wam też trochę teatr od środka. No i połazimy sobie przy Operze Nowej, pochodzimy przy Starym Rynku, po Wyspie Młyńskiej. Mam nadzieję, że spędzicie ten czas bardzo przyjemnie. I widzimy się za parę zdjęć, bo będę się starał pojawiać w tym materiale o wiele częściej niż tylko na początku i na końcu. Zapraszam.
O Jezus Maria, ale jestem zaspany, masakra. Ojejku, poszedłem bardzo wcześnie spać. Poszedłem bardzo wcześnie spać i bardzo wcześnie wstałem i czekam na śniadanie właśnie. Przyjechałem do Bydgoszczy wczoraj po dość długiej i męczącej podróży pociągiem. No nie, no może nie takiej długiej, ale trasa, tak jak wrzucałem na relację na Instagrama, trasa z Piły do Bydgoszczy starym pociągiem, to był jakiś dramat, po prostu rzucało jak miota nim jak szatan! Wiecie, o co chodzi, nie? Więc kurczę, strasznie ciężko. Przyjechałem do Bydgoszczy, musiałem poczekać godzinę, zanim mogłem zalogować się w hotelu. Przeczekałem tą godzinkę, zdrzemnąłem się. Na 18 szedłem do pracy, ale idąc do pracy postanowiłem zrobić parę zdjęć po drodze, co Wam oczywiście pokazałem przed chwilą, co widzieliście. A dzisiaj jest czwartek. Sorry za hałasy, ale po prostu mój apartament jest przy drodze i właśnie przejeżdżają śmieciarki. I musiałem iść do pracy. I teraz właśnie wstałem, czekam na śniadanko. Po śniadanku idę na króciutki spacer tu gdzieś w okolice się tylko rozejrzeć, bo o 10 mam kolejną próbę w teatrze. No i po próbie zostawiam plecak ze sprzętem i mam czas do 17:20 do pociągu powrotnego, aby udać się na kolejny spacer i wtedy sobie już na spokojnie pochodzę bez presji czasu. Pogoda jest śliczna, więc pewnie coś fajnego się wydarzy. I co? No i zapraszam Was na ten materiał spacerowy z Bydgoszczy w czwartek. No a ja po nagraniu tego materiału wsiadam w pociąg i wracam do Szczecina. Bardzo się cieszę, że Teatr Kameralny zaprosił mnie, aby wykonać zdjęcia do premiery spektaklu pod tytułem... Autorem tekstu jest w ogóle mój dobry przyjaciel Szymon Jachimek, więc tym bardziej się cieszę. Niestety nie spotkaliśmy się, bo przyjedzie dopiero na premierę piątkową. Moje zlecenie opiewa na 2 dni, więc ja dzisiaj wyjeżdżam. Zapraszam Was na spacer po Bydgoszczy i widzimy się w Szczecinie. Dobra, przyjechało śniadanie. No, no, no.
To wygląda jak plan.
Wiem, że powiedziałem, że spotkamy się w Szczecinie, ale tak w sumie palnąłem trochę bez namysłu. Chyba krzywa jest ta kamera. W sumie tak palnąłem bez namysłu, że widzimy się w Szczecinie, a przecież powiedziałem, że idę jeszcze na krótki spacer, więc ze swojego hotelu wyszedłem w prawo i wzdłuż rzeki Brdy doszedłem do mostu, takiego fajnego, takiego zawiniętego, nie wiem jak on się nazywa. W każdym razie bardzo fajnie, pogoda piękna, delikatna mgiełka, Bydgoski Klub Wioślarek, więc na rzece toczy się życie, dziewczyny mają poranny trening, więc tu się po prostu bardzo dużo dookoła dzieje. No i pięknie macie nad tą Brdą tutaj w tej Bydgoszczy, bardzo mi się podoba. Ja już się zwijam, lecę do hotelu po graty, może po drodze jeszcze zrobię z 2-3 zdjęcia. Lecę po graty i lecę do Teatru Polskiego. Po pracy pójdziemy na kolejną część mojego spaceru po Bydgoszczy. Wiecie, że wczoraj wieczorem za cholerę nie mogłem skumać, jak łuczniczka się utrzymuje w powietrzu, bo totalnie tej linki nie było widać. A ona na takiej lince. Czad. Ten duży, jasny budynek tutaj za mną jest to Bydgoska Opera Nowa. Po prawej stronie mamy Stare Miasto i Wyspę Młyńską i najpewniej są to okolice, w które udam się po próbie w teatrze. Grupa Igers Bydgoszcz poleciła mi również miejsce na kawę, jak i właśnie te okolice, aby ją pozwiedzać, więc po próbie właśnie tutaj się udam. Opera Nowa, mam nadzieję, że wiedzie kilka fajnych architektonicznych shotów, ponieważ budynek jest bardzo ciekawy. Stare Miasto, Wyspa Młyńska, a ja tymczasem lecę do hotelu, bo się spóźnię do pracy.
A to dzisiaj moje miejsce pracy. Teatr Polski Bydgoszcz, scena Teatru Polskiego Bydgoszcz, spektakl Teatru Kameralnego w Bydgoszczy. No i znów znajdujemy się nad rzeką Brdą, nad rzeką Brda w Bydgoszczy. Ja jestem już po próbie, jestem po robocie. Do pociągu pozostały mi jeszcze 3 godziny, więc mam trochę czasu na to, żeby pospacerować. Zaraz ruszam tam w stronę Opery Nowej i Wyspy Młyńskiej, więc mam nadzieję, że powstanie tam jakiś fajny materiał. To, co widzieliście przed chwilą, to elementy prób do spektaklu, prób, podczas których robiłem zdjęcia dokumentacyjne. Część z tych zdjęć być może pojawi się na mojej stronie poświęconej fotografii teatralnej, na stronie www.pozaokiem.info, ale to zobaczymy. Ja muszę teraz z pozostałego czasu skorzystać, więc idę na ten krótki spacer i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić i zobaczymy razem coś fajnego. Szkoda, że akurat jest remont, bo pewnie wygląda to zajebiście.
No i chwila w postoju w tym pięknym miejscu. Dokładnie nie wiem, gdzie jestem. Nie jestem na wyspie, z wyspy zszedłem przed chwilą, ale zaraz wrócę, bo zobaczyłem, że tam jest taka fajna wieża ciśnień, którą może zdążę zobaczyć, odwiedzić. No i tam w oddali widzicie Operę Nową, bardzo fajny budynek. Myślałem, że będzie łatwiej go fotografować, ale jest tak monumentalny i niestety 16 mm na matrycy APS-C, czyli 24 mm ogniskowej obiektywu, jednak jest troszeczkę za mało, żeby to połapać. Może coś wyszło, no ale nie wiem. Czasu zostało mi też już mniej, bo jest godzina po trzeciej, a muszę mieć takie godzinę 15 rezerwy, żeby spokojnie zdążyć na pociąg. Więc idę w stronę wieży ciśnień i zobaczymy, może zdążę. A jak nie, to pojawiam się już ostatni raz. A jeżeli zdążę, to pojawię się jeszcze. Udało się dotrzeć do wieży ciśnień. No, jest piękna. No i to już wszystko w dzisiejszym odcinku, odcinku długim, bo dwudniowym, jak Wam wspomniałem. Jeżeli wytrzymaliście ze mną do końca, to się bardzo cieszę. Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Możecie też zasubskrybować ten kanał, jeżeli Wam się podobało. Jeżeli nie, no to nie musicie. Ja i tak będę te materiały nagrywał. Ja powoli zwijam się już w stronę Teatru Polskiego, gdzie są moje rzeczy i idę na dworzec, na pociąg. Będę w Szczecinie około 22. Bardzo Wam dziękuję za obecność podczas tego materiału, który był dla mnie dość ważny i może przełomowy, ponieważ jest najbardziej złożonym materiałem ze wszystkich, które do tej pory przygotowałem. Udało nam się zwiedzić Wyspę Młyńską, udało nam się zobaczyć Stary Rynek, Operę Nową. Doszliśmy na wieżę ciśnień w końcu. Myślałem, że się nie uda, ale się udało. Bardzo się cieszę. Co ciekawe, spod wieży ciśnień Widać, no może nie widać lotniska, ale widać, dzisiaj było widać samoloty, które tam ćwiczyły, pilotów, którzy ćwiczyli akrobację, więc bardzo spektakularne widowisko. Nie miałem ze sobą tak długiego obiektywu, aby móc obserwować to z bliska, aczkolwiek z takiej odległości też robi ogromne wrażenie. Byliśmy w końcu też w Teatrze Polskim w Bydgoszczy, a dokładnie na próbie Teatru Kameralnego, co było oczywiście głównym powodem mojego przyjazdu do Bydgoszczy. Bydgoszczy, która według mnie jeszcze chyba do wczoraj, raczej nie, cały czas chyba geograficznie leży nigdzie, aczkolwiek jestem bardzo zaskoczony tym, jaka Bydgoszcz jest, jak jest skonstruowana, przynajmniej tutaj w centrum, jak wygląda. Jestem też ze Szczecina, my nie mamy w Szczecinie Starego Rynku, więc naturalnie pierwsze kroki są prowadzone właśnie w stronę Starego Rynku, który jest dość, dość duży i robi fajne naprawdę wrażenie. Pozwiedzaliśmy okolice, jest już późno, więc powtarzam, jeżeli wytrzymaliście, dajcie znać w komentarzu, możecie zasubskrybować kanał, będę Wam za to bardzo wdzięczny. Ja idę do teatru i wracam do domu. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz, trzymajcie się.